Mam tutaj pewną opowieść. Nie nalegam, byś jej wysłuchał, ale chciałbym ją tobie opowiedzieć. I nastał ten moment, w którym Simon Belmont musiał stawić czoła swojemu ostatecznemu wyzwaniu. Dla tej chwili się urodził. Nie było już niczego więcej. Tylko on, Paige i Dracula. Zanim jednak zobaczymy zwieńczenie tej historii, zobaczmy, od czego się to zaczęło. Ród Belmontów żył tradycją ubijania wampirów. Raz na 100 lat jeden z członków rodziny udawał się w szczególne miejsce – zamku Castlevanii. Zabierał tam swój page oraz mapę, która wskazywała mu, gdzie odnajdzie największego wampirzego celebrytę – hrabiego Drakulę. Według tradycji miał go odnaleźć i unicestwić. Nikt nie wie dlaczego, nie ma informacji, czy Dracula komukolwiek wyrządził krzywdę, ale była to tradycja, a ważne, by takowa była podtrzymywana na życiu. Tym razem rola zabójcy wampirów przypadła Simonowi. Belmontowie zawsze byli mistrzami Page'a i wykorzystywali każdą okazję do podnoszenia swoich umiejętności. Czy to na gęstwinach wyłaniających się znikąd nieumarłych, czy też nieruchomych świecznikach. Simon więc przedzierał się przez zamkowe czeluści z niebywałą łatwością, aż do momentu spotkania prawdziwego przeciwnika.
Śmierć ogromnego nietoperza skłoniła Belmonta do przemyśleń nad sensem swojej wyprawy. Czy na pewno to, co robi, jest właściwe? Czy wiekowa tradycja jest warta uśmiercenia wielu, tak naprawdę niewinnych istot? Dlaczego? Dlaczego to, co robi, jest uważane w jego rodzinie za tak istotne? Nie zagłębiając się w odpowiedzi, Simon zabrał to, co pozostało po nietoperzu i poszedł dalej. Zamkowe komnaty stawały się dla Belmonta coraz mniej przyjazne. O przyszłości jego podróży nie decydowała już sprawność posługiwania się page'em, ale również zdolność pokonywania różnorakich architektonicznych przeszkód, jak liczne przepaście, poruszające się platformy, czy masakryczne machiny mogące uśmiercić naszego bohatera w mgnieniu oka. Niekończące się hordy latających meduzich głów w żaden sposób nie pomagały i gdyby nie fakt, że Simon mógł korzystać ze znalezionych w pobliskich świecznikach niespodzianek, jego przygoda mogłaby skończyć się znacznie wcześniej. Idąc dalej, napotkał on coraz bardziej irytujące stworzenia. Skaczące garbusy już na stałe pozostawią ślad w psychice zabójcy wampirów. Szedł po zamkowym gzymsie, ponieważ jak wskazywała mapa, była to najskuteczniejsza droga do spotkania z Drakulą. Pomijając więc wszelkie niedogodności, dotarł on do następnego przeciwnika. A raczej przeciwników, którzy nie sprawili mu większego problemu. I ponownie do Simona zaczęły nachodzić myśli o znaczeniu jego zadania. Jeżeli jego przeznaczeniem jest zabicie Drakuli, to czy powinien zabijać inne istoty? Czy były one złe? Ale kto w sumie powiedział, że Belmonci mają unicestwiać zło? Mają tylko pozbyć się hrabiego, by w okolicznych miasteczkach ich rodzina była znana jako pogromcy wampirów. By byli znani jako bohaterowie. Jednak dlaczego tak się działo? Czemu ludzie tak się boją Drakuli, skoro pojawia się tylko raz na 100 lat? Simon zabrał pozostałości mumii i poszedł dalej.
Koszmar Belmonta stawał się coraz większy. Znalazł się w miejscu gorszym od jakiegokolwiek miejsca, w jakim mógł się znaleźć. Piekło przy tym było niczym. Znalazł się w miejscu, w którym zbierają się wszystkie najstraszliwsze kreatury z całego świata, by razem świętować, tańczyć i cieszyć się życiem i brakiem życia tych, których życia pozbawili. Żaden śmiertelnik nie chciałby spędzić w tym chaosie ani sekundy. Belmont musiał jednak iść dalej. Pomimo szalejących, psychodelicznych kotów, tęczowych niedźwiedzi i szalonych jednorożców, na skraju wycieńczenia naszemu bohaterowi udało się stamtąd wydostać. Ale tylko po to, by za chwilę spotkać wściekłych i pragnących krwi garbusów. Simon dotarł do dalszej części imprezy. Tu jedynie znalazł tańczące od setek lat makabryczny taniec szkielety i ożywione zbroje, które miały powstrzymać każdego śmiałka przed organizatorem tej imprezy. Belmontowi się to udało, jednak nigdy, nigdy by się nie domyślił, kto za tym koszmarem stoi.
Jestem śmiercią i uwielbiam tańczyć. Więc jak? Zatańczymy?
Na moment przed ostatecznym ciosem Simon zrozumiał. Zrozumiał wszystko. Wszystko dla niego stało się jasne i oczywiste. 600 lat temu pierwszy z Belmontów pokonał Drakulę po raz pierwszy. Wampirzy hrabia nie był jednak nieśmiertelny i nad tym, by nie powstał z grobu, pieczę trzymała śmierć. Hrabia był w trumnie, śmierć w zamku, a Belmonci w Transylwanii cieszyli się sławą i pieniędzmi za pozbycie się wampirzego oprawcy. Jednak co się stanie, jeśli śmierć odejdzie? Kto będzie wtedy pilnował hrabiego, by nie wstał z grobu? Nikt. O tym jednak wiedziała tylko rodzina Belmontów. Posiali oni plotkę, że co 100 lat hrabia Dracula wstaje z grobu i tylko oni są w stanie się go pozbyć. Oczywiście nie bez odpowiedniego wynagrodzenia. Więc w każdym wieku jeden z Belmontów został wysłany do Castlevanii, by pozbyć się mrocznego żniwiarza, wskutek czego rozplątywały się więzy śmierci na Draculi i wracał do życia. Rola Belmonta polegała więc na tym, by jak najszybciej pozbyć się hrabiego ponownie i w ten sposób zamykał cykl, który służył rodzinie do trzymania władzy nad małymi ludźmi poprzez strach, manipulację i wymyśloną legendę.
Simon jednak o niczym nie wiedział. Dostał jedynie Paige i mapę, która wskazywała mu drogę dojścia do hrabiego. Jednakże nie bez przyczyny prowadziła przez komnaty śmierci. Teraz jednak, dokładnie w tym momencie, Simon wymierzał ostateczny cios jedynej istocie, która trzymała hrabiego w jego trumnie. Belmont nie miał już żadnych skrupułów. Nic więcej nie miało dla niego znaczenia. Wiedział, że w tym, co robi, nie ma żadnej większej wartości poza chciwością członków jego rodziny, ale nie może teraz zrezygnować ze swojej wyprawy. Musi dokończyć to, co zaczął. I nastał ten moment, w którym Simon Belmont musiał stawić czoła swojemu ostatecznemu wyzwaniu. Dla tej chwili się urodził, nie było już niczego więcej, tylko on, Paige i Dracula. Czy udało mu się? Czy Dracula został pokonany i nastał spokój na kolejne stulecie? Nie odpowiem na to pytanie. Historia, którą tobie opowiedziałem, ciągnie się do dziś i jej finał jest ciągle nieznany. Około 1900 roku Belmonci przepadli bez wieści, natomiast tradycję przejęła inna rodzina. Dziękuję, że wysłuchałeś mojej historii. Mam nadzieję, że jeszcze tu powrócisz, bym mógł tobie opowiedzieć kolejną.